Witamy bardzo serdecznie na wykładzie w ramach projektu John Paul II Mission for Marriage. Wykład poprowadzi ojciec profesor Jarosław Kupczak, dominikanin.
Ojciec Kupczak jest ekspertem od teologii ciała Jana Pawła II i opowie nam o rodzicielstwie. Serdecznie zapraszamy.
Dzień dobry, szczęść Boże. Nazywam się Jarosław Kupczak. Jestem profesorem Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie, kierownikiem Katedry Antropologii Teologicznej na tym uniwersytecie. Poproszono mnie, abym, zanim przejdę do właściwego tematu mojego wykładu, powiedział dwa słowa o spotkaniu z nauczaniem Jana Pawła II, a zwłaszcza z teologią ciała. Cóż, dla mojego pokolenia refleksja nad myślą Jana Pawła II była czymś oczywistym, bo moja wiara budowała się, dojrzewała w latach 80., kiedy wszyscy czytaliśmy pisma Jana Pawła II. Po spotkaniu z młodzieżą w czerwcu 1983 roku na Jasnej Górze z papieżem pojechałem do dominikańskiego nowicjatu, a kilka lat później, kiedy byłem już młodym księdzem w Warszawie na Mokotowie, dostałem prezent od jednego z przyjaciół. To była bardzo ładnie wydana książka, Jan Paweł II mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Pamiętam, czytałem tą książkę wiosennymi popołudniami, wiosną 1991 roku po powrocie ze szkoły, z katechezy. I dokładnie pamiętam myśl, która wówczas zrodziła mi się w mojej głowie. To jest najlepsza książka, jaką czytałem w życiu. Zapamiętałem tę myśl, bo niekoniecznie dokumenty Kościoła i dokumenty magisterium kojarzą nam się z taką dobrą lekturą. To są ważne wypowiedzi, ważne dokumenty, ale teologia ciała Jana Pawła II to był niezwykły dokument. Także kiedy w jesienią tego roku studenci SGGW, Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, poprosili mnie o cykl spotkań w akademikach na wybrany przeze mnie temat, wybrałem po raz pierwszy wtedy w życiu teologię ciała Jana Pawła II. Od tej pory teologię ciała wykładałem już wiele razy. Dzisiaj zostałem poproszony, żeby mówić na bardzo konkretny temat, żeby mówić o rodzicielstwie. Temat rodzicielstwa w teologii ciała Jana Pawła II można by sformułować w pewien właściwy dla tej teologii sposób, a mianowicie mówiąc o osobowym i rodzicielskim sensie ludzkiego ciała. Zacznijmy od sformułowania problemu. Kilka lat temu przeczytałem artykuł napisany przez amerykańskiego dziennikarza. Ten artykuł zaczyna się od prostego pytania, któremu ktoś postawił. Czy masz dzieci? Autor odpowiada tak. Wydaje się, że to jest proste pytanie, ale wszystko zależy od tego, jak rozumiesz słowo masz. Jestem biologicznym ojcem dwójki dzieci lesbijskiego związku. To dwie dziewczynki urodzone rok po roku. Kocham je, one kochają mnie, wystarczająco, żeby zasnąć na moim ramieniu, kiedy im śpiewam. Mieszkają kilkaset kilometrów ode mnie, odwiedzam je tak często, jak tylko mogę. Koniec cytatu. Dalej autor opowiada, jak doszło do takiej sytuacji, w której dwie dziewczynki mają dwie mamy, słowa tego używam w cudzysłowie, i jednego tatę. Pewnego razu jego dobra znajoma z pracy, nie kryjąca się ze swoją orientacją homoseksualną, zapytała, czy pomógłby jej i jej narzeczonej. Słowa tego również używam w cudzysłowie, tak jak wszystkie podobne, chociaż opisane osoby używają je oczywiście w ich mocnym sensie. A więc czy ten mężczyzna pomógłby tym dwóm kobietom w poczęciu dzieci? Oczywiście kobiety mogły skorzystać z anonimowego dawcy, z banku spermy, ale zdecydowały, że lepiej będzie dla ich dzieci, jeśli będą znały swojego ojca i będą mogły utrzymywać z nim kontakt. Artykuł kończy się następująco. Autor raz jeszcze powraca do początkowego pytania, czy masz dzieci? I odpowiada na nie tak. Tak. Jestem ojcem dwóch mądrych, zdrowych, cudownych dziewczynek. Nie są one politycznym manifestem ani społecznym eksperymentem. Są małymi dziewczynkami. Mamy zdjęcia ze świętym Mikołajem, uczę je, żeby nie przytulały kota zbyt mocno. Mają dwie mamy, które je kochają. Kochają siebie nawzajem i tworzą radosny dom. To szczęśliwa rodzina i jestem wdzięczny za to, że jestem jej częścią.
Moi słuchacze rozumieją, że nie uprawiam tutaj jakiejś emocjonalnej presji, manipulacji, może poza tą, którą uprawia sam autor artykułu. Moim tematem jest rodzicielstwo. Możemy od wielu stron podejść do tematu rodzicielstwa dzisiaj. Ten artykuł wskazuje jeden z ważnych kontekstów i wyzwań dla naszych chrześcijańskich przekonań, dla tego, co to znaczy być dzisiaj rodzicem. Kolejny cytat jest już pozbawiony tego emocjonalnego ładunku, któremu trudno się oprzeć, niemniej mówi o tym samym. Australijska dziennikarka i działaczka LGBT Masha Gessen powiedziała jakiś czas temu w wywiadzie radiowym: Mam trójkę dzieci z 5 rodzicami, mniej więcej. I nie rozumiem tego, dlaczego od strony prawnej nie mogą mieć 5 rodziców. Spotkałam moją nową partnerkę, która właśnie urodziła dziecko. Jego biologicznym ojcem jest mój brat. Biologicznym ojcem mojej córki jest mężczyzna, który mieszka w Rosji, a mój adoptowany syn również uważa go za ojca. A więc piątkę rodziców można podzielić na dwie grupy po troje. Naprawdę. Chciałabym żyć w takim systemie prawnym, który jest zdolny do uznania tej rzeczywistości. Nie sądzę, aby było to kompatybilne z instytucją małżeństwa. Koniec cytatu. Mniej więcej 20 lat przed tą wypowiedzią radiową wzywającą do likwidacji monogamicznego małżeństwa w imię miłości, w Międzynarodowym Roku Rodziny 1994 Jan Paweł II opublikował jeden ze swoich najważniejszych tekstów na temat małżeństwa i rodziny, list do rodzin, w którym znajdujemy następujące stwierdzenie. W biologię rodzenia wpisana jest genealogia osoby. To niezwykle ważne stwierdzenie i w gruncie rzeczy moją prezentację poświęcę wyjaśnieniu tego stwierdzenia. Zawiera to jedno zdanie, chrześcijańską odpowiedź na współczesne próby oderwania rodzicielstwa od aktu małżeńskiego. Te próby dokonują się, jak słyszeliśmy, w imię miłości i dobra, zarówno dzieci, jak i rodziców. Postaram się wykazać, że jest inaczej. Warto zauważyć na początku, że ta chrześcijańska odpowiedź, tak jak cała Ewangelia, nie dotyczy w pierwszym rzędzie etyki, czyli tego, co wolno, a czego nie wolno.
Raczej dotyczy antropologii, czyli tego, jak jest, kim jest człowiek, kim jesteśmy jako mężczyźni i kobiety. Etyka wynika z antropologii, a nie odwrotnie. Etyka bowiem strzeże prawdy o osobie, ontologii osoby. A więc w biologię rodzenia wpisana jest genealogia osoby. Co więc rodzenie, czyli biologiczny sposób, w jaki człowiek przychodzi na świat, mówi nam o osobie? Jaki jest związek między porządkiem biologicznym a porządkiem osobowym? Postaram się wskazać na dwie takie prawdy. Po pierwsze, biologiczna struktura naszego ciała wiąże nas z rodzicami. Po drugie, naturalnym sposobem przyjścia na świat jest akt seksualny, akt małżeński. Dwie tezy. Zacznijmy od rozjaśnienia pierwszej z nich. Biologiczna struktura naszego ciała wiąże nas z rodzicami. DNA każdego człowieka jest unikalną kombinacją materiału genetycznego pochodzącego od matki i ojca, mężczyzny i kobiety. Oznacza to, że w każdym z nas jest pamięć tego mężczyzny i tej kobiety, ich jedności, która doprowadziła do zaistnienia ja. Zwróćmy uwagę, że w tym znaczeniu ciało, moje ciało, to pamięć. Ta pamięć zakorzeniona w DNA, w biologii osoby, jest dla każdego z nas niezwykle ważna. Dlaczego? Osoba to ktoś, kto potrafi postawić pytanie, kim jestem. Dla pięknych zwierząt, dla kota, dla antylopy, dla gołębia, dla orła. Pytanie, kim jestem, nie jest istotne. Zwierzęta żyją prawdą swojej egzystencji, ale my stawiamy pytania, kim jestem? Kluczowa w odpowiedzi na to pytanie jest wiedza o moim pochodzeniu. Skąd jestem? Tak ważnym, czasami bolesnym pytaniem jest więc pytanie o to, kim są moi rodzice, po kim mam nos, włosy, a czasami też inteligencję, zdolności artystyczne, mocne i słabe cechy charakteru.
Wiemy, że nierzadko po wielu latach dorośli już ludzie potrafią dokonywać nieludzkich wysiłków, żeby odnaleźć, dowiedzieć się czegoś, spotkać się z nieznanym dotychczas ojcem lub matką. Pytanie o rodziców, zakorzenione w biologii mojego ciała, konfrontuje nas świadomie bądź czasami nieświadomie z dwoma rzeczywistościami. Po pierwsze, z własnym ciałem. Po drugie, z komplementarnością płci. Zacznijmy od refleksji na temat związku relacji do rodziców z relacją do własnego ciała. W swojej biologicznej strukturze, jak już powiedziałem, ciało jest pamiątką naszego pochodzenia. W najbardziej oczywisty sposób dotyczy to koloru skóry czy rasy. Łatwo w Polsce rozpoznać kogoś, kogo jeden z rodziców pochodził z Afryki, Korei czy Japonii, nawet jeśli ta osoba mówi płynnie po polsku. Pamięć ciała jest jednak znacznie głębsza. Widzimy to często, gdy dorosły syn bądź córka pojawiają się obok swojej podeszłej wiekiem matki czy ojca, podobne rysy twarzy, sylwetka, ruchy, intonacja głosu. Widząc dziecko o pięknych blond czy kruczo-czarnych włosach, pytamy siebie, po kim je ma, po mamie czy po tacie. W biologię rodzenia wpisana jest genealogia osoby. Skoro ciało jest biologiczną pamiątką naszego pochodzenia, dla każdej osoby pytającej się, kim jestem, skąd jestem, kluczowe jest spotkanie, pojednanie się ze swoim ciałem. Właśnie ciało jako pamiątka naszego pochodzenia nosi na sobie pieczęć naszych rodziców. Dlatego też istnieje związek między relacją do siebie, do swojego ciała, własnej płci, a relacją do mamy i taty. Otwiera się tutaj bardzo szeroki zakres tematów akceptacji siebie bądź agresji wobec siebie, akceptacji własnego ciała, własnej płci bądź odrzucenia korzeni orientacji homoseksualnej. Tutaj możemy tę drogę refleksji tylko wskazać, bo temat nasz dzisiaj jest inny. Pytanie o własną tożsamość, kim jestem, konfrontuje więc każdego człowieka z własnym ciałem, ale też z komplementarnością płci. Nawet małe dziecko wie, że żeby powstał człowiek, oprócz bociana, musi być mama i tata. Dorosły wie, że jest zbudowany na poziomie chromosomów. Z materiału genetycznego mężczyzny i kobiety nosi mamę i tatę w sobie. Genetycy Mówią, że cały materiał genetyczny, który człowiek ma w sobie, decyduje się w gruncie rzeczy w ciągu kilku godzin po momencie poczęcia w ciele kobiety. Ale małe dziecko już wie, że męskość i kobiecość wzięte osobno to tylko połowa prawdy o człowieku. Każdy z nas, mężczyzn i kobiet, musi być otwarty na tę drugą połowę. Dorosłe życie w każdym stanie życia, w małżeństwie i w celibacie, polega na umiejętności integracji w sobie tego, co męskie i tego, co kobiece. W czasach biblijnych pobożny Żyd zobowiązany był płacić pół drachmy jako podatek na świątynię. Dlaczego pół drachmy? Między innymi dlatego, jak mówią rabini, aby przypomnieć mu, że jest tylko połową. Jest niepełny i musi znaleźć swoją drugą połowę, swoje spełnienie w miłosnej relacji z Bogiem i ze swoją rodziną, z własną żoną. Tyle na temat ciała jako pamiątki rodziców i konsekwencji tego dla sposobu pojmowania siebie. To oczywiście raczej zasygnalizowane ścieżki rozważania niż dokładnie przemierzone. Ale przejdźmy do drugiej tezy. Naturalnym sposobem poczęcia człowieka jest akt małżeński, akt seksualny własnych rodziców. Wróćmy do zdania Jana Pawła II. W biologię rodzenia wpisana jest genealogia osoby. Człowiek, każdy człowiek, poczyna się z mężczyzny i kobiety. Co więcej, człowiek poczyna się w akcie seksualnym, akcie małżeńskim. Co ten związek z seksualnością znaczy dla tożsamości poczętej osoby? Jak porządek biologiczny przekłada się na porządek osobowy? Być poczętym podczas stosunku seksualnego to znaczy mieć swój początek w miłości. Tylko rodzice wiedzą czasem, jak doszło do poczęcia dziecka. Czy stosunek seksualny był naprawdę wyrazem miłości i wzajemnego obdarowania? Może był próbą, pełną niepokoju, próbą ratowania związku. A może wiązał się z przemocą i agresją, a może wydarzył się od tak, przypadkiem, jakby niechcąco, w pośpiechu, gdzieś. Szczęśliwie te prawdy są zakryte przed dziećmi.
Rodzice sami mierzą się z nimi podczas wzajemnych rozmów, rachunków sumienia, sesji terapeutycznych. Dla dziecka, czyli dla każdego z nas, w pewien sposób nieważne jest, jak przebiegał sposób poczęcia. To, co ważne, niemniej, to prawda, że dla każdego poczętego człowieka źródłem, zasadą, początkiem życia, które nadają ludzkiemu życiu sens. Starożytni Grecy używali tutaj określenia arche, czyli początek, który jest zasadą. Rzymianie mówili principium, zasada. A więc ta zasada życia, początek, to jest akt miłości jednego mężczyzny i jednej kobiety, którzy całkowicie oddają się sobie. Dlatego właśnie monogamia, jeden mężczyzna i jedna kobieta. Dar musi być całkowity, niepodzielony między wielu mężczyzn i wiele kobiet, z których każdy i każda daje się temu komuś odrobinkę, na chwilę, po to, żeby potem zwrócić się ku komuś innemu. Całkowity dar, jeden mężczyzna, jedna kobieta, bo życie musi pochodzić z miłości, jeśli ma mieć sens, jeśli ma dawać nam poczucie sensu i poczucie spełnienia. A więc miłość tworzy serce genealogii każdej osoby, a przez to definiuje nie tylko nasze biologiczne DNA, nasze chromosomy, ale także duchowe DNA, nadaje sens ludzkiemu życiu. Rozpocząłem tę prezentację od tematu miłości dwóch prawnych mam i jednego biologicznego taty do swoich dwóch córek. Nie chodzi mi o podważanie szczerości ich uczuć i troski o dzieci, bo tego nie wolno robić. Ale należy jednak zwrócić uwagę na rozdźwięk między opisaną sytuacją a prawdą, jaką mamy zapisaną w naszych ciałach. Nie można naturalnie mieć dwóch mam, tak jak nie można mieć dwóch serc czy dwóch głów. Co oznaczają takie praktyki zwiększenia ilości mam czy tatusiów dla tożsamości dzieci, dla ich samozrozumienia, dla ich akceptacji siebie, dla ich duchowego DNA? Jak powiększenie ilości rodziców oddziaływuje na psychikę i duchowość dziecka? Tutaj możemy te pytania tylko postawić. Na koniec chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na jeden aspekt bycia poczętym przez rodziców.
Żaden z małżonków nigdy nie może być pewien, że w akcie małżeńskim rzeczywiście dokonało się poczęcie dziecka. Kobieta może coś przeczuwać. Jej obserwacja własnego ciała przez kolejne tygodnie potwierdzi jej przeczucia bądź nie. To jest radykalna różnica między naturalnym poczęciem dziecka a innymi początkami ludzkiego życia. Tam, gdzie człowiek sam usiłuje stworzyć ludzkie życie, pracuje nad wyeliminowaniem niepewności. Należy więc tak udoskonalić techniczne procedury, aby dały w sposób pewny oczekiwane rezultaty. Na tym polega technologia, technika. Chcemy wiedzieć, co otrzymamy na koniec procesu produkcyjnego z całą pewnością i z całą dokładnością, ale w naturalnym poczęciu nie da się zlikwidować niepewności, choć jak wiemy, nierzadko jest to źródłem cierpienia, zwłaszcza dla tych małżonków, którzy mają trudności z poczęciem dziecka. Niemniej, w naturalnym poczęciu to przychodzące na świat nowe życie, proszę zwrócić uwagę, jest suwerenne, jest od początku wolne. W kwestii własnego zaistnienia ma władzę nad małżonkami. Może się począć lub nie, mimo najlepszych chęci i usilnych prób. W naturalnym poczęciu nowe życie jest od początku wolne. Ma początek w miłości i w wolności. Kiedy przychodzi, jest zawsze darem, a dar jest niezasłużony, niespodziewany, nawet jeśli czasami bardzo trudny w przyjęciu. Nowe życie jest darem, a nie produktem, bo bierze się z poczęcia i rodzenia. W ten sposób w biologię rodzenia wpisana jest genealogia osoby. Pamiętamy tę scenę z kultowego dla mojego pokolenia filmu Seksmisja Janusza Machulskiego z 1984 roku, kiedy na sali produkcyjnej w inkubatorach widzimy w równych rzędach dziesiątki niemowląt. Właśnie o to chodzi. Dzieci nie wolno produkować, ponieważ są osobami i ponieważ w biologię rodzenia wpisana jest genealogia osoby, w to, jak się rodzimy, wpisany jest sposób, w jaki patrzymy na siebie i pojmujemy siebie. Wolność rozpoczynającego się życia i związek tej wolności dziecka z wolnością i miłością rodziców. To fascynujący temat, choć jak wiemy nierzadko bardzo bolesny. Czasami rodzice całkowicie zdrowi od strony medycznej bardzo starają się o poczęcie swoich dzieci, ale bezskutecznie. Jak wiemy, często w takich sytuacjach podejmują decyzję o adopcji dziecka. Nierzadko właśnie wtedy, po adopcji dziecka, często nawet w trakcie procedury adopcyjnej, następuje poczęcie ich własnego dziecka, nierzadko kilku kolejnych. Taka prawidłowość ma miejsce na tyle często, że warto się nad nią zastanowić. Dlaczego? Właśnie po podjęciu decyzji o adopcji następuje poczęcie dziecka. Czyżby decyzja o stworzeniu domu dla jakiegoś cierpiącego, ale nie swojego dziecka otworzyła w sercach i ciałach małżonków jakieś zamknięte drzwi, odkryła jakieś nowe rezerwuary energii i miłości. Chyba tylko wzrok wiary może oświetlić te przestrzenie. Powinniśmy powiedzieć jeszcze o trzecim ważnym temacie związanym z tym zdaniem Jana Pawła II. W biologię rodzenia wpisana jest genealogia osoby, a mianowicie macierzyństwo i ojcostwo jest realizacją potencjalności kobiecych i męskich. Mężczyzna, także wtedy, kiedy nie ma naturalnej rodziny, jak ja, który nie mam dzieci, ale staje się mężczyzną przez stanie się ojcem, przez bycie opiekunem, przez roztoczenie opieki nad innymi. Kobieta w analogiczny sposób dojrzewa, stając się matką, ale przypuszczam, że zostawimy ten temat na inną konferencję. A więc, drodzy Państwo, drodzy słuchacze, w biologię rodzenia wpisana jest genealogia osoby. I widzimy to szczególnie w dwóch spojrzeniach, w dwóch światłach. Po pierwsze, wtedy, kiedy myślimy o ciele, które jest pamiątką naszych rodziców i przez to wiąże nas z rodzicami. A po drugie, kiedy myślimy o to, że naturalny i właściwy sposób początku nowego życia to jest akt małżeński, akt seksualny, bo tylko on ukazuje miłość jako sens i pryncypium naszego życia. Bardzo dziękuję za uwagę. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Szczęść Boże.